Cześć, witam Was na kanale Smart-Test. W dzisiejszym odcinku chciałem Was zaprosić do recenzji z cyklu elektronarzędzia ze sklepu Banggood. No i dzisiaj sprawdzimy sobie szlifierkę oscylacyjną. Szlifierkę, która kosztuje zaledwie 96 zł wraz z przesyłką, tak więc myślę, że bardzo atrakcyjna cena, szczególnie dla osób, które lubią nieco pomajsterkować w domu, potrzebują coś przeszlifować, przeczyścić jakieś elementy metalowe, drewniane. No i tutaj taka szlifierka może być bardzo ciekawą propozycją. Szlifierka marki TOPSHAK. Jest to model TS-SD6. Na początek oczywiście zapoznajmy się z zawartością tego zestawu, czyli zobaczmy, co otrzymujemy w kwocie 96 zł. No i teraz zobaczcie, to jest cała zawartość zestawu, czyli mamy tutaj instrukcję obsługi. Mamy w zestawie już tutaj kilka kompletów papierów ściernych o różnej gramaturze. Jakie są to gramatury, to za chwileczkę Wam pokażę. Naszą szlifierkę. No i tutaj do szlifierki mamy też pojemnik na pył, na odpady, który montujemy do samego urządzenia. Ok, więc teraz sobie zobaczmy może tą budowę i wykonanie samej szlifierki. Jak widzicie, wyposażona w długi przewód zasilający, zakończony tutaj europejską wtyczką, więc tutaj nie ma problemów, jeżeli chodzi o podłączenie do zasilania. Obudowa oczywiście wykonana z tworzywa sztucznego, ale trzeba przyznać, że to tworzywo jest nadspodziewanie dobrej jakości, jak na urządzenie za niecałe 100 zł. W tym miejscu mamy tutaj wylot powietrza, wylot tutaj tego pyłu, który będziemy zbierać do pojemnika, który jest w zestawie, lub też możemy w tym miejscu podłączyć na przykład rurę od odkurzacza, no i jeszcze lepiej ten pył sobie odsysać, zbierać z tego urządzenia. Jeżeli chodzi o tą stopę roboczą, to tutaj mamy od spodu tą specjalną, taką twardą gąbkę, do której będziemy oczywiście sobie tutaj wpinali za chwileczkę papier ścierny. No i system mocowania tego papieru. Zobaczcie, jakie rozwiązanie tutaj producent zastosował, czyli zwalniamy tutaj ten pręt, który będzie nam z tej strony trzymał papier. Podobnie jest to z drugiej strony. Odhaczamy tutaj ten pręt i również tutaj mamy możliwość zamontowania papieru ściernego. Więc teraz sobie to może zamontujemy. Wsuwamy papier w szczelinę z jednej strony. Następnie dociskamy tutaj za pomocą tego pręta, blokujemy. Analogicznie robimy to z drugiej strony, czyli również podsuwamy sobie tutaj papier ścierny pod ten uchwyt. No i tutaj zapinamy ten pręt mocujący. No i zobaczcie, papier jest już zamontowany. Przy prawidłowym zamontowaniu otwory w papierze pokrywają nam się z tymi otworami wewnątrz urządzenia, dzięki czemu ten pył jest odpowiednio tutaj odsysany, wydmuchiwany albo do pojemnika lub też do odkurzacza. Od góry mamy włącznik, jeden przycisk, tutaj możemy włączyć, wyłączyć naszą szlifierkę. No i tak naprawdę to jest wszystko. Jeżeli chodzi o ten pojemnik, to zobaczcie, po zapełnieniu się pyłem musimy go otworzyć i taki pył po prostu usunąć mechanicznie. Jest tutaj oczywiście jakiś filtr, który będziemy mogli wyczyścić, filtr, który zapobiega, żeby ten pył nie wydostawał się na zewnątrz tutaj naszego pojemnika. Natomiast nie jest to jakieś zaawansowane filtrowanie, więc myślę, że lepszym rozwiązaniem pewno będzie podpięcie sobie tutaj odkurzacza. Natomiast jeżeli nie chcemy tego odkurzacza podpinać, no to po prostu podłączamy sobie ten pojemnik i tutaj ten pył będzie zbierany. Ok, to może teraz sobie posłuchajmy, jak ta szlifierka pracuje. Zasilanie mamy już podłączone, no i teraz posłuchajcie. No jak widzicie, ta głośność nie jest najmniejsza, no ale to jest klasyczne. No jak słyszeliście, jest to typowa praca, jak przy większości tego typu szlifierek, więc ten głos. To jeszcze teraz się przenieśmy na stronę sklepu i pokażę Wam dokładną specyfikację tego urządzenia. No dobrze, jak widzicie, jesteśmy teraz na stronie sklepu Banggood. No i szlifierka oscylacyjna kosztuje 96,36 zł. Co ważne, cena zawiera już wszystkie podatki, cła oraz darmową dostawę do Polski. Dostawa w ciągu 5 dni roboczych z magazynu w Czechach. Dlaczego o tym wspominam? Ponieważ jak widzicie, mamy tutaj możliwość też zamówienia tej szlifierki z magazynu w Polsce. Natomiast zobaczcie, jeżeli sobie wybierzecie Polskę, to czas dostawy nam spada do 3 dni, natomiast cena wzrasta do 219 zł, więc myślę, że warto te 2 dni poczekać dłużej i kupić tą szlifierkę w cenie 96 zł. Teraz jeżeli chodzi o jej parametry techniczne, to przede wszystkim mamy tutaj silnik 260 W, 14 tysięcy obrotów na minutę. No i ta baza, stopka tej szlifierki jest o wymiarach 100 na 110 mm.
Przewód zasilający 2 metry, no i oczywiście zasilanie z gniazdka 230 V w tej wersji naszej europejskiej. Wraz ze szlifierką, zobaczcie, otrzymujemy już aż 20 arkuszy papierów ściernych do tej szlifierki o różnej gramaturze, od 60 do 180. Tak więc w cenie 96 zł mamy nie tylko szlifierkę, ale też komplet materiałów do tego urządzenia. I to są wszystkie informacje, jakie znajdziemy na stronie sklepu Banggood. Ok, i na dzisiaj to by było tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o tą recenzję szlifierki oscylacyjnej marki TOPSHAK. Jak widzicie, urządzenie całkiem przyzwoicie wykonane, całkiem niezłe parametry techniczne, świetnie sprawdza się w przypadku takich drobnych prac w domu, więc myślę, że za 96 zł warto się tego typu szlifierką zainteresować. Ja się z Wami już żegnam. Jeżeli materiał Wam się podobał, to oczywiście jak zwykle proszę Was o łapki w górę, o subskrypcję kanału i do zobaczenia już niedługo przy okazji kolejnych recenzji na kanale Smart-Test. Cześć!